I to jest bardzo rzecz interesująca i symptomatyczna, że jest dzisiaj powszechne w Europie przekonanie o tym, że coś zmieniło się w Europie, że rzeczywiście mamy do czynienia z sytuacją, w której wykształca się jakiś nowy sposób rządzenia Europą. I rzeczywiście jest tak, że jeśli dzisiaj jakoś sposób, w jakiś sposób utożsamiamy go z tym akronimem Merkozy, nie, niewykluczone, że, nie będzie, że niedługo będzie to akronim Merkoland. To, to będzie jeszcze za, za, zabawniejsze w gruncie rzeczy, jeśli François Hollande wygra wybory we Francji, a wtedy będziemy mieli przez jakoś czasowo Merkoland. To rzeczywiście jest, to jest tylko przykład tego, że, że mamy do czynienia z sytuacją, w której, w której zdajemy sobie sprawę z tego, i że wykształca się coś, coś nowego. Taka sytuacja, w której do, do, do tej pory nie, miała, nie, nie była planowana, czy nie była przewidywana jako sposób funkcjonowania Unii Europejskiej. Teraz e, e, oprócz tego, o czym mówił, czy to do, dodając do tego, o czym mówił pan doktor Żurawski-Wielgajewski, chciałbym na kilka rzeczy zwrócić uwagę na jakby technikę czy technologię tego, tej, tej wykształtowania się, kształtowania się tej nowej sytuacji. Po pierwsze, pamiętam, jak niedawno byłem na konferencji w, w, w Sanktuarium w Łagiewnikach, którą organizował wydawnictwo Biały Kruk, i tam ksiądz doktor, ksiądz profesor Chrostowski zadał jedno pytanie bardzo ciekawe. No, skoro wszyscy mówią, że wszyscy są tak strasznie, wszystkie państwa są tak strasznie zadłużone, w, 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 mają takie te ogromne długi, które, które się kumulują i tworzą te pro, problemy wypłacalności. To pytanie, on zadał pytanie, to razie, kto ma te wszystkie pieniądze? Kto te wszystkie pieniądze miał, które, te, które te wszystkie te pieniądze tym wszystkim krajom pożyczył? No, no, skoro one są wszystkie tak strasznie zadłużone, to, to kto, te, kto ma te pieniądze? I to nie jest pytanie bez e, wyłącznie natury retorycznej. No? Odpowiedź brzmi tak, że nikt. I na tym polega problem. Te pieniądze w ogóle nie istnieją, no? Które, które są tymi wszystkimi długami. One nigdy, nigdy fizycznie w takiej sumie nie istniały nigdzie, u nikogo, w żadnej kieszeni. No? To jest samoreprodukująca się pętla zadłużeniowa, no? Która po prostu powoduje, że narasta coś, czego nigdy fizycznie nie było i nie będzie. I to jest też zjawisko, które ma miejsce w Unii Europejskiej. Ta władza, która jest w Unii Europejskiej, jest taką władzą samoreprodukującą się po części wirtualną. Znaczy, to jest pewien zasób władzy, który gdybyśmy chcieli powiedzieć dokładnie, gdzie on się znajduje i kto go ma w ręku, to byśmy nie, nie mogli wskazać takiego miejsca. To jest zbyt, zbytnie uproszczenie, gdy mówimy o tym, że chcielibyśmy, żeby to byli już nawet masoni, żeby to byli, ktokolwiek, żeby to był, ale żeby miał tą władzę realnie. No? Jej, jej nie ma. Jej nie ma w takim znaczeniu, jak, jak, jakim znamy ją z, z państw. Ta władza jest czymś właśnie samoreprodukującą się, tak jak te długi. No? Ona po prostu istnieje w procedurach, ona istnieje w przestrzeni pomiędzy, ona istnieje w szeregu decyzjach, ona istnieje w szeregu układach, które razem dają pulę zwaną władzą w Unii Europejskiej.
Więc to nie jest takie proste, że można by najechać jakieś jedno miejsce, zdobyć go, spalić, zniszczyć i przejąć władzę w Europie. No, to tak, tak to nie działa, tak, tego, tak to nie będzie. No. Po tą władzę się sięga zatem różnymi sposobami, bo ona jest władzą, która jest po części właśnie taką samoreprodukującą, jak powiedziałem, pulą pewnego, pewnego potencjału. Teraz pytanie, jak po tą władzę sięgnąć, w jaki sposób po tą władzę zatem sięga w takim właśnie fantomicznym nieco, e, nieco systemie, no, który jest specyfiką tej, tej polityki europejskiej. Po pierwsze, wydaje mi się, że pierwszym warunkiem jest, czy, czy, czy zwracać uwagę na, na pierwszą rzecz istotną, mianowicie rozróżnienie pomiędzy obiektywizacją reguł europejskich, a manipulowaniem regułami europejskimi. No. Otóż po władzę w Unii Europejskiej sięgają ci, którzy potrafią zrozumieć, że każda europejska procedura, każdy europejski przepis, cokolwiek jest tworzone jako tak zwana europejska regulacja, jest zachętą do twórczego wykorzystania tego przepisu, tej procedury, tego zapisu dla własnych celów. To wszystko jest wyłącznie... I, i, i państwa de facto dzielą się na te, które wierzą w to, że prawo europejskie ma charakter obiektywny i po, po prostu trzeba go przestrzegać. I ono jest zewnętrznie narzucone, ważniejsze niż prawo krajowe i po prostu to, co musimy zrobić, to wyłącznie europeizować polski system prawa. Czy jakikolwiek inny system prawa. No. Tu mi się systemu polski, bo, bo taka, bo trochę oceniając funkcjonowanie obecnego rządu. I ci są poddawani takiemu przekonaniu o, o tym, takiemu warunkowaniu, ten, to, to jest ten, to, to, piętasz, to piętaszkowatość, o której mówił pan doktor Żurawski, prawda? Są to przekonanie, że to prawo zatem jest, te regulacje są zatem obiektywną, obiektywną formą, do której my mamy się po prostu dopasowywać. I jest druga grupa, która, która czy, czy, czy druga pula myślenia, czy drugi sposób myślenia, który mówi, wszystko to jest wyłącznie zachętą do tego, żeby potem to twórczo przepracować w kraju. Żeby zrozumieć, co w takim razie można z tych regulacji wyprowadzić dla własnych potrzeb. I jeśli jest tak, że jednocześnie w tym samym okresie, na podstawie tego samego przepisu prawa, w Polsce zamyka się stocznie, a w Niemczech dotuje się stocznie. Jeśli dokładnie na temat tego samego przepisu prawa, no, w Polsce e, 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 zabrania się pomocy publicznej, a e, to samo prawo pozwala finansować największe banki europejskie, żeby nie upadły, prawda? I ratuje ciężkimi zastrzykami ciężkich pieniędzy publicznych prywatne instytucje finansowe w Europie, to to pokazuje właśnie tą różnicę, no? Między tymi, którzy uważają, że przepis, którzy uważają, którzy, którzy dali sobie, że tak powiem, to e, e, przetłumaczyć, że przepis jest obiektywną regułą, którą po prostu trzeba w modelu biurokratycznym wprowadzić w życie, tymi, którzy uważają, że każdy przepis jest zachętą do jego twórczego przemyślenia.